Jest to ścisłe centrum Dzierżoniów Śląski. Jest to ścisłe centrum miasteczka Dzierżoniów Śląski. Tu jest ile? No 15 metrów od dworca PKP i PKS. 15 metrów. Więc to jest taki plac zabaw dla dzieci. W centrum miasta plac zabaw dla dzieci tu jest, ok? Więc wchodzimy na plac zabaw. Trochę padało, więc jest mokro i jeszcze jest w miarę rano. Więc prosimy przyjąć na słowo. Tam jest autobus, stanowisko numer 5. Gdyby co, autobus jest 313. Tam na górze pisze na dachu A21, a na tylnym kole pisze 313, więc to jest jakiś numer boczny. Dobrze, więc jest to plac zabaw Dzierżoniów, więc tutaj będzie adres, ale to producent, a ja chciałem potwierdzić, gdzie jesteśmy, gdyby co, no nie ma. A tutaj 304 przyjechało, a tam jedzie PKP, o, tam jedzie PKP. PKP jedzie. Dobrze, więc to jest ścisłe centrum Dzierżoniowa. Tutaj chciałem przyjść z dziećmi na przykład na ten plac zabaw. To jest tylko przykład, ok? Tylko przykład to jest. Państwo polskie od 6 lat zabrania mi, aby wziąć dzieci, i to jeszcze swoje na dodatek, i przyjść na dowolny plac zabaw w Polsce albo w Europie, albo w Niemczech, na dowolny plac zabaw, albo gdzieś kupić lody, coś do picia, cokolwiek, aby spędzić czas z dziećmi.